Uślizgu. Nie chcąc powodować uślizgu, dodajemy ten międzygaz, tak? Dobra, pierwszy motovlog. Dzisiaj tematem pierwszego próbnego będzie międzygaz, bo moi znajomi się zapytali, ostatni filmik jaki oglądali, czemu dodaję gazu przy redukcji biegów. A chodzi o to, że silnik motocyklowy nie ma synchronizatorów. Po co one są? No po to właśnie, żeby synchronizować skrzynię biegów i obroty na niej, tak żeby z redukcji z wyższego na niższy bieg ta skrzynia się nie psuła i zęby się ładnie zazębiały. Jak chcecie na ten temat wiedzieć więcej, to no zapraszam do Google. No i trzeba sobie wygooglować, bo ja też alfą i omegą nie jestem. O i też nie pamiętam wszystkich rzeczy, jak nie mam przed sobą kartki papieru, tak? A też nie chcę was kłamać. Międzygaz też ma
drugi plus taki, że nie uślizgnie nam się tylnie koło podczas redukcji tych biegów. Pewnie nie używając międzygazu mieliście tak, że czuć tą różnicę, kiedy się redukuje z wyższego na niższy bieg, że to koło wchodzi na te wyższe obroty i jest takie jakby, nie wiem, szarpnięcie, nie wiem jak to opisać. My po to tego międzygazu używamy, żeby temu zapobiegać, ale żeby również silnik lepiej pracował. Jak wygląda zmiana biegów z międzygazem? No tak, że jak już się rozpędzimy gdzieś. Jak już się rozpędzimy gdzieś, jedziemy sobie. Jesteśmy na piątce, redukujemy sobie do dwójeczki. To podbijamy ten gaz do wyższego zakresu obrotów. Także jak na przykład mamy teraz czwóreczkę, mamy 3000 obrotów, to podbijamy ten gaz leciutko. Także no wiadomo, jak wrzucimy bieg na trójeczkę, to te obroty będą mniejsze. No i chodzi o to,
żeby ta skrzynia się ładnie zazębiła.
Silnik lepiej reaguje na to, jest zdrowszy teoretycznie, no i praktycznie pewnie też. A i tylnie koło nie ma prawa nam się uślizgnąć.
No, czyli jeszcze raz. Ciach, ciach, ciach. Wytracamy prędkość, nie ma żadnych szarpnięć. I ta sekwencja trwa praktycznie sekundę. Z jedynki, tak jak teraz to już robiłem na przykład z jedynki na dwójkę, no to już no rzadko to po prostu robię, bo to już jest mała prędkość, praktycznie znikoma, zazwyczaj się człowiek zatrzymuje. No i ten uślizg koła, nawet jak już był w jakimś tam stopniu, to nie będzie on duży, taki, żeby można było się wywalić, tak? Tak wygląda międzygaz. To wam tu spróbuję przybliżyć. Jedziemy. O, jakiś kurwa koteł. Jedziemy. No i redukujemy biegi. Cała sekwencja trwa chwilę. Silnik lepiej reaguje. W drugą stronę nie ma to różnicy. Czyli jak jedziemy, naciskamy sprzęgło, dodajemy gazu, odpuszczamy sprzęgło jednocześnie. Tak, żeby ten gaz był podbijany. No i to tyle, jeżeli chodzi o międzygaz, tak? Nie ma się co w to bardzo zagłębiać. Nie wiem, jak taki pierwszy motovlog
wyjdzie. Jest on krótki, takie proste tipy. Przy takiej prędkości, tak jak mówiłem, nie ma co praktycznie, tak? Robić tego międzygazu, bo koło nam się nie uślizgnie, a jak się nawet uślizgnie, to nie będzie to tak odczuwalne.
Ważne jest też, żeby tego gazu nie przepierdolić na 10 tysięcy obrotów, no bo wtedy jak coś takiego zrobimy, nie wiem, ja tak przynajmniej nie praktykowałem, to nas może wyrwać, tak, troszeczkę, to przednie koło może się unieść. No to też wiadomo, niektórzy tak będą po prostu chcieli robić i to się nazywa po prostu strzał z klamki. A my nie chcemy strzelać z klamki, my tylko chcemy dbać o silnik. No i to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o
używanie gazu. Na razie.
I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I stepping in, I get a couple weapons, yeah, I turn to a beast when I'm repping.